Hej, siemneczko, witajcie z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, mamy nowy zestaw Kudłaty i Scooby-Doo za trzy tysiące czterysta. I mamy w nim nowe skiny i itemy, czyli Scooby-Doo za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem. I styl Lego. Kudłaty za tysiąc pięćset. Tak tutaj wygląda. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Super kanapka Kudłatego za sześćset. Pizza Scooberoni za trzysta. Miskość za osiemset. Bojowa kanapka za osiemset. Specjalność Kudłatego za trzysta. Zielony upiór za tysiąc dwieście. Ucieczka paczki Scooby'ego za pięćset. I What's New Scooby-Doo za pięćset. Doja Cat nadal w sklepie. Fortnite Koszmarów Czar to samo. Zestaw mroczny małpiszon za tysiąc osiemset. Mroczny małpiszon za tysiąc dwieście. Małpka do bicia za osiemset. Szef cienia za pięćset. I mamy nowy zestaw bokserka Miauśniaczka za tysiąc pięćset. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Meg za osiemset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takimi stylami. I styl Lego.
Szczurza gruszka za trzysta. Kocie rękawice za osiemset. I koci knockout za pięćset. Dropy Fortnite nadal w sklepie. K-popowe łowczyni demonów to samo. Powrócił pakiet ostatni osąd. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Buty to samo. Marvel nadal w sklepie. Dobranoc pchły na noc to samo. Szafka Blackoutsa nadal w sklepie. TRON Ares to samo. Bohaterska nadzieja za tysiąc dwieście. Wraz z takim malowaniem. Pompująca piącha za dwieście. Płynny latacz za osiemset. Samotnik Melodii za tysiąc dwieście. Amber Moxie za osiemset. Kodołamacz za osiemset. Łamiszczęka za tysiąc dwieście. Księżycowe podskoki za pięćset. Adanna z głębin za tysiąc dwieście. Jestem kaktusem za dwieście. Zefir za osiemset. Przykładowo poborowa za osiemset. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Lego nadal w sklepie. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.